Witajcie serdecznie, Biało-Zieloni. Ja nazywam się Kajetan Dudzik z redakcji Lechia.net. Jest ze mną trener Artur Kaim, szkoleniowiec zespołu kobiet oraz ekipy U16 Gdańskiej Lechii.
Witam serdecznie.
Witamy i zapraszamy na rozmowę o drużynie kobiet, o specyfice pracy z żeńskimi piłkarkami i również o bieżącej sytuacji zespołu, która jest dosyć optymistyczna po rundzie jesiennej. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dlatego nie przedłużając, zaczynajmy. Jesteście na trzeciej pozycji w trzeciej lidze kobiet, co jest bardzo dużym skokiem wzwyż w porównaniu z poprzednim sezonem, gdzie do końca była walka o utrzymanie. No ale ta strata do liderek z Poznania wciąż wynosi bodajże 9 punktów.
Tak.
I czy wy chcielibyście już w tej rundzie powalczyć o coś, czy nastawiacie się po prostu, że od przyszłego sezonu walczymy o ten najwyższy cel?
To może ja zacznę od w ogóle początku przygotowań do tego sezonu. Pamiętam, że pierwszy sparring zagraliśmy i też miałem takie po sparingu, też gdzieś no, ta kadra, musieliśmy ją połapać na nowo też w dużym stopniu. I miałem takie, Boże, Artur, w co ty się pakujesz? <laughs> Bo ten sparring wyglądał po prostu bardzo źle w naszym wykonaniu, aczkolwiek to był pierwszy sparring, praktycznie bez treningów go zagraliśmy. Ale widziałem, że ta drużyna z meczu na mecz gra coraz lepiej. Tak jak pierwsze mecze, pierwsze spotkania były dla nas też takie no, trudne, powiedzmy pod kątem realizowania planu i tak dalej, no bo przygotowania były też bardzo krótkie. To pod koniec rundy już miałem, nie, wow, ta drużyna chce coś więcej i byłem mega zaskoczony bardzo pozytywnie. Ja też jestem trochę perfekcjonistą, to muszę czasami tonować swój nastrój, bo ja bym chciał, żeby wszystko wychodziło jak najlepiej, co sobie zaplanujemy, ale w piłce tak się nie da. Tak jak mówiłem, my raczej opieramy się o to, że chcemy wygrywać po kolei każdy mecz i dla nas sukcesem będzie, jeśli będzie sytuacja, w której wygramy z Lechem mecz rewanżowy. To dla nas będzie ogromny sukces i czy my w ogóle awansujemy, czy nie, to na pewno nas wzmocni to jako zespół, że my możemy dalej rywalizować z silnymi zespołami, pomimo tego, że no nie do końca tabela się może ułożyć pod awans. Może być też tak, że jakaś drużyna znowu się wycofa z drugiej ligi i od nas awansują dwie, trzy, no nie wiadomo. Więc raczej stawiamy sobie tak, że chcemy walczyć o punkty, a dokąd nas to zaprowadzi? Zobaczymy.
W tej dotychczasowej części sezonu mieliście wzloty, bo było zwycięstwo w turnieju Dziewczyny Grają Fair, rozgrywanym zresztą na Polsat Plus Arenie, no ale przydarzyła się też wysoka porażka przeciwko liderkom futsalowej Ekstraligi. Jaka tutaj była huśtawka nastrojów?
Myślę, że ten futsal to po prostu, ja tak chciałem go traktować na początku bardzo szkoleniowo, bardzo przygotowawczo do tego, żeby wykorzystać nauczanie umiejętności w grze 1 na 1, tak jak sobie gdzieś tam cały czas podkreślam to, zresztą rozmawiając też z tobą, bo myślę, że to jest kluczowy element, którego nam brakowało po prostu w sezonie. Myślę, że mimo wszystko nie odczuliśmy tej porażki, tak, no bo jednak jeżeli grasz w futsalu, w pierwszej lidze futsalu i zajmujesz, no finalnie ostatnie miejsce zajmujemy i grasz z liderem Ekstraligi, gdzie tam grają reprezentantki Polski, to myślę, że i tak dziewczyny starały się walczyć, ale było widać tą dysproporcję umiejętności, że ta porażka ich tak nie zabolała. A myślę, że właśnie takim pozytywnym tą częścią tego meczu to było to, że strzeliliśmy w ogóle gola i że strzeliliśmy później drugiego, jak Jula strzeliła od bramki do bramki, to taki pozytywnie wzmocniło i my zapamiętaliśmy ten mecz z tej jednej bramki. Nie wiem, w jaki sposób straciliśmy 17 goli. Na nagraniu jest, ale ja nie wiem. Ja zapamiętałem ten mecz i emocjonalnie zostało to we mnie taka kotwica, że kurczę, no strzeliliśmy taką bramkę, która się na co dzień nie zdarza. I dziewczyny też tak to zapamiętały, jak z nimi rozmawiałem, więc nie zabolało aż to nas tak i też wiemy, że no to nie jest nasz konik, powiedzmy futsal, gramy pierwszy raz. Przede wszystkim najważniejsza jest trawa i te umiejętności, które nabędziemy podczas futsalu, żebyśmy wykorzystali na boisku.
No właśnie, ale w trakcie zimowych rozgrywek w futsalu często zdarzało się tak, że jechaliście na mecz w niepełnym składzie. Jak to wpłynie na przygotowania do wiosny, bo wiemy, że to potrafi naprawdę wybić z rytmu. Nawet było jedno spotkanie, że tak powiem, kryzysowe w drużynie.
No tak, no rozmawialiśmy, ale też chcieliśmy sobie ujednolicić jeszcze raz zasady w drużynie, które chcieliśmy, żeby było jednolite i też żebyśmy mieli punkt odniesienia, drogowskaz, dokąd zmierzamy. Na pewno część dziewczyn, ja od początku przy grania w futsalu podkreślam im, że wszystkie osoby, które są regularnie, które są na treningach, na meczach, na pewno odniosą z tego korzyści. Natomiast też wiem, że konia można zaciągnąć do wodopoju, ale za niego się nie napije, więc jeżeli dajemy taką możliwość i część dziewczyn z tego chce skorzystać i chce się rozwijać, może ma cele sportowe, grania po prostu coraz wyżej, To jestem szczęśliwy, że ta część osób z tego korzysta. Natomiast też biorę pod uwagę to, że te dziewczyny często mają te studia, mają pracę swoją, ktoś tam pracuje w weekendy i że no nie do końca możemy w tym futsalu z tego skorzystać, więc też stworzyliśmy taką przestrzeń elastyczną, że kto może, to jedzie z drużyną, chyba że jest taki kryzys, że jest nas po prostu bardzo mało, choroby i tak dalej, no to wtedy już musimy kogoś troszkę gdzieś tam bardziej przymusić do tego, żeby pojechał, żeby pojechała z nami, ale finalnie zagramy wszystkie mecze praktycznie w pełnym składzie, więc myślę, że czekam na efekty na wiosnę.
Czyli w ogóle jakby nie patrzycie zupełnie na punkty w futsalu, liczy się rozwój.
Zdecydowanie. Ja nie patrzyłem ani razu od początku rozgrywek w tabelę. Nie patrzyłem. Nie wiem, kto jest na pierwszym miejscu, nie wiem, kto jest na drugim, trzecim, nie mam pojęcia. Celujemy tylko i wyłącznie w rozwój naszych zawodniczek, no bo to jest dla mnie najważniejsze i od początku tak sobie to zakładałem, nie?
Ale macie jeszcze inne problemy, bo przydarzył się zakaz transferowy, który pewnie nie wszyscy wiedzą, obejmuje też drużyny właśnie żeńską, drużyny młodzieżowe. No i testowaliście kilka zawodniczek zimą, no ale niestety póki co nie możecie w żaden sposób podpisać z nimi kontraktu.
No jest tak i na pewno jest to dla nas duży problem, no bo to też zawsze wzmaga rywalizację, jeśli przychodzą nowe osoby, to też gdzieś musi powodować, że ktoś się mniej angażował, musi trochę spojrzeć z innej perspektywy i przyjść częściej na trening, no bo za chwilę wypadnie na przykład ze składu. No tutaj jest bardzo duży problem dla nas z tym związany, ale wszystkie osoby, które przychodziły i które pytały i które gdzieś tam chciały, testowały się u nas, to od razu dostawały od nas informację, że jest taka sytuacja i że to jakby jest ich decyzja, co finalnie z tym zrobią. Czy chcą zostać i dalej czekać z nami jako drużyna, czy po prostu decydują się pójść gdzieś indziej. Więc też ja zawsze dziewczynom podkreślam, że ja w relacjach stawiam na szczerość i tego samego oczekuję od zawodniczek. I od początku szczerze jakby nie owijaliśmy w bawełnę, że nie wiem, za chwilę was zarejestrujemy, poczekajcie, poczekajcie, tylko po prostu powiedzieliśmy, tak to wygląda. Musicie być przygotowane na to, że możecie nie zagrać w najbliższej rundzie.
Ale mimo wszystko atmosfera w zespole przed nadchodzącą wiosną chyba i tak jest taka raczej pozytywna, jest takie wyczekiwanie rozpoczęcia rozgrywek, no bo sytuacja w tabeli jest naprawdę dobra.
Na pewno jest, no, ta sytuacja w tabeli jest dla nas bardzo dobra, biorąc pod uwagę poprzedni sezon i patrząc gdzieś, jaką pracę wykonaliśmy w kontekście tego poprzedniego sezonu.
Czy jest dobra? Chyba trzeba by dziewczyny zapytać. Mi się wydaje z mojego oka, że jest okej, że jest naprawdę dobrze i że myślimy o tym, żeby to trzecie miejsce utrzymać, a może zdobyć coś więcej. Natomiast czy tak będzie, no to już przyszłość pokaże.
Na spotkaniu świątecznym, takim podsumowującym, trener pokazywał dziewczynom ich statystyki i takie obszary, gdzie spisały się dobrze i źle. Jak twoim zdaniem można jeszcze bardziej poprawić zespół przed nadchodzącą walką o lokatę w trzeciej lidze?
Raczej kiedyś skupiałem się mocno na analizie zespołowej, jakichś takich korektach zespołowych. Teraz zmierzam w stronę analizy indywidualnej i poszukania, w jakiej przestrzeni możemy poprawić jeszcze indywidualnie zawodniczki. To też jest odpowiedzią był futsal na to, więc szukamy teraz rozwoju tego indywidualnego bardziej, bo zespołowo większość dziewczyn wie już, co robić, jak się zachowywać na boisku, jakie działania podejmować. Natomiast tutaj indywidualnie jakieś takie korekty próbujemy jeszcze wprowadzać, lepiej wykorzystywać przestrzenie podczas gry, czy w których momentach mamy jakieś działania podejmować. To tutaj nad tym pracujemy, ale bardziej pod kątem indywidualnym niż...
No, przydarzył wam się taki sparring, gdzie byłem obok i słyszałem, jak trener musiał na dziewczyny krzyczeć, żeby wchodziły w pojedynki 1 na 1, a nie rozgrywały <laughs> piłki, bo chodziło o to, żeby wypracować ten dribbling i te pojedynki.
Tak, no chyba wiem nawet, o który sparring chodzi, tam rywal był troszkę słabszy i właśnie też chciałem, żeby dziewczyny to wykorzystały, że skoro mamy rywala, z którym możemy wchodzić w te pojedynki, to zróbmy to, nawet kosztem utraty piłki, bo no, chcę zachęcać je do odważnej gry i wypracowywania takiej przewagi liczebnej właśnie poprzez wykorzystywanie tego driblingu. No ale to też zawodnik wybiera narzędzie na meczu w trakcie już takiej pełnej presji, tego stresu meczowego, to zawsze będzie wybierał narzędzie, które zna najlepiej. No jeśli ktoś nie jest dryblerem albo wcześniej nie był zachęcany, czy nie była zachęcana do driblingu, no to finalnie będzie wybierać podanie, no bo jest po prostu łatwiejsze. Takie zmierzenie się trochę ze swoją strefą komfortu, wyjście troszkę z niej, no już jest trudne w trakcie meczu, więc czasami no my musimy też im trochę zachęcić je do tego, gdzieś podkrzyknąć, podpowiedzieć, słuchaj, zrób to, nawet jak ci to teraz jest niekomfortowe, to weź to zrób, nawet jak ci się nie uda, to zrób. Bo finalnie efekt ma przyjść tam za miesiąc, 2, 3, 4, pół roku, a nie tutaj w tym danym meczu, gdzie to był jeszcze sparring, więc chcieliśmy bardziej wykorzystać to pod kątem rozwijania dalej tej umiejętności 1 na 1, którą która jest deficytowa u nas i potrzebujemy.
No właśnie, stwierdziłeś, że chcecie grać ofensywnie, więc tak na koniec zapytam nie o miejsce w tabeli, na jakim chcecie skończyć, tylko o to, ile bramek chcecie strzelić.
No jeszcze nie mamy w planach rozmawiać o celach dla drużyny i jak już przeanalizujemy tak dokładnie, na czym stoimy pod kątem bramek strzelonych, straconych, co chcemy osiągnąć, jaką poprawę chcemy zrobić, to wtedy dopiero jak postawimy cel, to będę mógł powiedzieć coś konkretnego, no ale zazwyczaj stawiamy sobie cel, ilość goli też jako taki punkt odniesienia dla nas, dokąd zmierzamy i też pamiętam mecz, jak graliśmy z Sianowem, to po pierwszej połowie było chyba tylko 2-0, ale to mieliśmy bardzo dużo okazji i nie wykorzystywaliśmy. No i też zwróciłem na to uwagę dziewczynom, że no, jeżeli chcemy być na topie, chcemy finalnie gdzieś dążyć do tego, żeby awansować, no to my musimy jak najwięcej tych okazji wykorzystywać i jeśli przeciwnik daje nam możliwość strzelenia po prostu 5 goli, no to strzelimy mu 10. No musimy coś jeszcze dołożyć od siebie, czyli 5 goli, które powinniśmy zdobyć, nie wiem, po błędach przeciwnika, plus jeszcze od siebie coś dorzućmy. No i później wyszliśmy na drugą połowę i dziewczyny tam strzeliły 7 czy 8 dalej goli, czy nawet 9, więc zawsze chcemy stawiać sobie cele, ale też takie realne, osiągalne dla nas, no nie gdzieś tam takie wyjęte z kosmosu gdzieś, czy nie wiem, będziemy skakać po górach czy coś tam.
Oczywiście. Życzymy Wam powodzenia w nadchodzącej rundzie. No i zapraszamy wszystkich do obejrzenia wywiadu. Dzięki bardzo za rozmowę. Był z nami Artur Kaim.
Miło mi.
Dzięki bardzo.
Dzięki.